Kiedy Luke dał mu znak, wykopał drzwi, które dosłownie rozpadły się na kawałki. Wpadli do środka, błyskawicznie rozbiegając się po domu. Wybuchły dwa granaty hukowe tak zwane środki walki pozorowanej. Hałas jest na tyle głośny, a błysk na tyle jasny, że na moment ogłupia niczego nie spodziewających się ludzi. Daje im to dwie, trzy sekundy przewagi. To dużo czasu, na tyle dużo, żeby wpaść do pomieszczenia i spacyfikować wszystko, co się rusza. Szczególnie jak wchodzi się o drugiej w nocy. Przez gogle noktowizyjne wszystko było zielone. Na podłodze na brudnym materacu leżał może dziesięcioletni chłopiec, który właśnie podrywał się z ziemi. Hot dog kopnął go w twarz, po czym przydusił kolanem do podłogi Jednocześnie cały czas omiatając lufą pomieszczenie. Czysto! krzyknął ktoś z innego pomieszczenia. Ciężkie buciory zadudniły na schodach. Dom był niewielki. W dziesięć osób błyskawicznie sprawdzili wszystkie pomieszczenia. Czysto! dobiegło gdzieś z góry. Mimo wszystko dalej, w pełnej gotowości, krążyli po domu. Wywracali szafki i sprawdzali, czy pod brudnymi dywanikami nie ma klap zasłaniających wejścia. Podszedł do hot-doga, który nadal wciskał na kolanik w kark dzieciaka. Malec był przerażony. Z rozbitych ust ciekła mu krew. Spasuj, udusisz go! Ta, on odpierdoli Aydika. Przeszukaj gnoja. Odwiesił karabin i szybko sprawdził dzieciaka. Podniósł do góry rękę, a hotdog oświetlił granat odłamkowy, który znalazł pod poduszką małego. Hotdog odetchnął z ulgą i przewrócił malca na brzuch. Plastikowymi zaciskami spętał mu ręce na plecach. Dzieciaki brudasów są najgorsze. Potrafią podejść, uśmiechać się, prosić o dolara albo coś słodkiego. A potem wyjąć pistolet i zacząć strzelać, albo zdetonować ładunek. Na nalocie prójecie do wszystkich, którzy wydają się podejrzani kobiety, dzieci o brodatych brudasach z brodą i karabinem, nie wspominając mówił im sierżant jeszcze na szkoleniu Oni nie będą mieli oporów, żeby was odwalić, albo wbić nóż w szyję, jak tylko się odwrócicie więc jeśli cokolwiek, powtarzam, cokolwiek wzbudzi wasze podejrzenia, strzelacie. A kobiety w ciąży spytał ktoś z sali. Sierżant się uśmiechnął. Jakbyś zrobił swojej dupie ciążowy brzuch z semteksu, ile by ważył? Myślę, że rozpierdoliłby ten budynek. A naga kobieta w ciąży? Zapytał hotdog, a parę osób się zaśmiało. Sierżant zamyślił się na moment. To wtedy strzelacie w nogi! Odpowiedział z pełną powagą. Tym razem nikt się nie zaśmiał. Jak, jak jest, jest w kozojebskim, Leż, bo cię zapierdolę. Wzruszył ramionami. Hot dog był klasycznym schabem. Wielkim turem, który rzeczy takie jak współczucie albo empatia, zostawił daleko hen w domu rodzinnym w Teksasie. Mówili tak na niego, bo potrafił wpieprzyć 12 steków w kantynie. A nie były szczególnie małe. Chyba nikt już nie pamiętał, jak kapral Merwill ma na imię. John, James, rozejrzał się jeszcze raz po pokoju. Biedny domek z dawno wybitymi oknami, zbudowany z nieodynkowanych pustaków bez bieżącej wody ani elektryczności. Przywykli już do tego. W tej części Iraku ludzie żyli jak zwierzęta. Gdzieś na zewnątrz przeleciały dwa helikoptery. Luke skończył meldować przez radio i podszedł do nich. Niewysoki, żelasty facet z Wisconsin cieszył się w zespole takim szacunkiem, że wszyscy daliby się za niego pokroić. Kiedyś podczas zasadzki wyciągnął z płonącego kamera dwóch żołnierzy, będąc w dodatku pod odstrzałem. Tylko ten główniarz? wskazał lufą na chłopca. Skinęli głowami. Gnój miał granat, powiedział, pokazując cytrynkę. Zajebiście. Luk jednym szarpnięciem postawił dzieciaka na nogi. Teraz zauważyli, że malec zlał się spotnie. Salam, skurwy synu. Padar, koja! spytał chłopca, świecąc mu w twarz latarką. Padar, koja! krzyknął. Dzieciak milczał. Dalej trząsł się jak osika. Dogi ty mu jedynkę wyjebałeś? — spytał Luk stojącego obok żołnierza. Hotdog udawał, że z uwagą ogląda sufit, gwiżdżąc coś pod nosem. Zawijamy gnoja na bazę, mruknął Luke i założył dzieciakowi na głowę czarny worek. Hotdog bez ceregieli złapał malca za kark i wyprowadził przed dom. Na pokrytej wysuszoną trawą parceli lądował właśnie Black Hawk. Wszyscy świecili już latarkami i zrezygnowali z noktowizorów, a helikoptery dodatkowo oświetlały okolice reflektorami. Adrenalina powoli z nich schodziła. Robiąc nalot mieli spacyfikować przynajmniej kilkanaście osób, a w kryjówce bojowników znaleźli tylko tego dzieciaka, w dodatku żadnej broni ani sprzętu, może informator kłamał, ruszył w stronę wyjścia, przez które wyszedł hot. Dog. I wtedy coś wybuchło. Rzuciło nim do tyłu z taką siłą, że prawie popękałem o kości. Zwalił się na ziemię, słysząc jedynie piszczenie. Poczuł, jak wszystko zatrzęsło się jeszcze raz. Potem kolejny i jeszcze jeden. Obłok pyłu był tak gęsty, że nic nie widział. Przewrócił się na brzuch i zaczął czołgać w miejsce, gdzie powinien upaść jego karabin. Nie słyszał praktycznie nic. Przeciążony hukiem sług sprawiał, że krzyki i wystrzały słyszał jakby z wody. Jest. Półprzytomny sprawdził krabin i przełączył na ogień ciągły. Wypluł piasek, krew, no i chyba dwa zęby. RPG! Wrzeszczał ktoś przez radio. Potem znowu coś wybuchło. Przywarł plecami do ściany, na moment wyglądając przez okno. Płonący śmigłowiec leżał na boku, dookoła unosiły się chmury pyłu. Dwóch żołnierzy wlokło po ziemi trzeciego, który był jak opętany. Jego nogi kończyły się na wysokości kolan. Część jego zespołu leżała na ziemi i nie ruszała się. Część rozbiegła się w poszukiwaniu kryjówek. Na dachu budynku po przeciwnej stronie parceli zamajaczyła ciemna sylwetka. Błyskawicznie poderwał karabin i oparł lufę o parapet. Brudas zaczął strzelać do żołnierzy, którzy wlekli rannego kolegę. Skurwę, synu! Oddał kilka strzałów. Przeciwnik albo opadł na glebę, albo dostał. Co się kurwa dzieje? Wrzeszczał ktoś przez radio. Zasadzka! Krzyknął do krótkofalówki ktoś, kto musiał leżeć zaledwie parę metrów dalej, przy ścianie budynku, w którym był. Chodź do środka! Wrzasnął do żołnierza. Johnson, otwórz oczy, słyszysz! Darł się ktoś inny z drugiej strony. RPG! Wydarł się ktoś znowu i kilku żołnierzy naraz otworzyło ogień. Powoli wracał mu słuch. Chmury pyłu powoli opadały. Widział jak ktoś próbuje wczołgać się do środka budynku. Stój, kurwa! krzyknął, celując w ciemny kształt. Zamknij pest i daj mi apteczkę! Syknął żołnierz przez zaciśnięte zęby. Na moment włączył latarkę. Luk. Połowę twarzy pokrywała mu maska z krwi i ziemi. Zdaje się, że dostał też w nogę. Daj mi tą pierdoloną apteczkę. Wykrwawiam się! Wrzasnął dowódca, wyciągając do niego rękę. Złapał go za kamizelkę i wwlókł do środka. Wyjął z zasobnika na boku apteczkę i zębami rozerwał opaskę elastyczną. Zaczął bandażować dowódcy udo, które krwawiło bardzo mocno. Modlił się tylko, żeby nie dostał w tętnicę. Osłonepcy zaczaili, że po nich idziemy! Wypieprzyli i pochowali się naokoło. Muszą mieć jakieś tunele, czy chuj wie co. W podczerwieni było widać, że wleźli tutaj, ale nikt nie wychodził. Luke gadał jak nakręcony, odpływając co jakiś czas krew i piasek. Masz radio? Muszę mieć radio. Daj mi radio. Sprawdził. Krótkofalówka była załatwiona na amen. Kurwa mać, syknął przez zęby. Znowu zaterkotały strzały. Nie ich. Słyszał serię z AK-47. Z kilku stron. Leżeli w bezruchu kilka minut na pokrytej gruzem podłodze. Okrążyli nas! Krzyknął ktoś spoza budynku. Znowu strzały. Ktoś zawył. Dzięki Bogu, że znajdowali się w środku. Musimy stąd spier Głos urwał się w tym samym momencie, w którym rozległ się huk wystrzału. Do środka! krzyknął w stronę okna. Chodźcie do środka! Odpowiedziała mu cisza. Potem znowu zaterkotały kałachy jeszcze bliżej. Musicie stąd spadać! krzyknął ktoś z kuchni obok. Zaraz potem pojawił się w progu. Hot dog. Cały zakurzony, zakrwawiony, poturbowany, ale żywy. Z tyłu, tyłu jest zbliżają, wyjście, zbliżają się, gazem! Odwrócił się napięcie. Idziemy, powiedział i chciał pomóc wstać dowódcy. Luk leżał nieprzytomny. Opaska na nodze cała przesiąkła krwią. Zmiął pod nosem przekleństwo. Znowu zaterkotały karabiny. Z tyłu jest wyjście, szybko! Hotdog odwrócił się i utykając ruszył przed siebie. Hotdog, kurwa, nie dam rady! Dasz! Odpowiedział i wszedł do kuchni. Zarzucił dowódcę na plecy i krzyknął z bólu. Poobijane ciało bolało jak diabli, a płuca paliły żywym ogniem. Nie da rady, na Boga nie da rady! Luke jęknął coś miał wrażenie, że wszystko jakby ucichło wziął głęboki wdech zaczął biec z dowódcą na plecach z kilkunastokilogramowym ekwipunkiem roztrącając resztki półek i naczyń walające się po podłodze kuchni obrócił się bokiem i staranowali drzwi wyjściowe z tyłu domku gdzieś za nimi coś eksplodowało Pot zalewał mu oczy, a przed sobą widział plecy Hot -doga, który był przed nimi jakieś 10 metrów. Gazu, zaraz tu będą! krzyknął i przyspieszył. Wbiegli między porzucone budynki, skręcali, kryli się, zwymiotował, ale nie przerwał biegu. Wszystko zaczęło zlewać mu się w jedno. Błyski, światła, huk wystrzałów. Jak w jakimś chorym śnie po kwasie. Po kilku minutach wybiegli na polenie użytków otaczających wioskę. Sucha, kamienista ziemia, na której nic nie było w stanie wyrosnąć. Upadł na twarz z lukiem na plecach. Uderzył w ziemię z taką siłą, że aż odebrało mu dech. Zwymiotował. Jęcząc, przewrócił się na plecy i sprawdził, czy dowódca jeszcze żyje. Oddychał. Ledwo obok nich na brzuchu leżał hotdog, wpatrując się w wioskę. Allah Akbar! Wydarło się kilka głosów. Ktoś zawył przeraźliwie, potem umilkł. Skurwy syny, syknął i odwrócił się w ich stronę. Musicie, urwał. Wpatrywał się w nich w milczeniu. Ty dostałeś, Steven? Jasna cholera! Wstawaj! Słyszysz mnie? Wstawaj! Otworzył oczy. Noc. Niebo pełne gwiazd. Terkotanie. Potworny ból całego ciała. Kłucie z prawej strony klatki piersiowej. Zimno. Smak krwi w ustach. Zasadzka. Strzelanie. Przypomniał sobie wszystko w jednej chwili. Hot dog krzyczał mu prosto w twarz. Flara, słyszysz, odpal flarę. Nie bardzo rozumiał. Przysłali Black Hawki z bazy, ale robią odwrót, bo myślą, że nikt nie przeżył, a tam ci grzeją jak pojebani. Odpal flarę. Widział jak śmigłowce nabierają wysokości i obierają kierunek na bazę. Odpuszczają. Nie chcą atakować w nocy. Próbował sięgnąć ręką do kamizelki taktycznej, ale tylko niemrawo nią poruszył. Odpal pierdoloną flarę! Hot dog ryknął na całe gardło. Spróbował jeszcze raz. Czerwona rakietka z sykiem wystrzeliła w niebo. Pobudka! Otworzył oczy. Powieki zdawały się ważyć tonę. Leżał w białej pościeli podpięty do kilku rurek i elektrod. I czuł się, jakby przejechał po nim walec drogowy. Był dzień. Czuł niesmak w ustach, jakby spał naprawdę długo. Lekarz nachylił się nad nim i klepnął lekko w policzek. Witamy w świecie żywych. Luk wychrypiał. Lekarz kiwnął głową. Całe i zdrowy, ale pół godziny dłużej i byłoby po nim. Leży na sali obok, za moment możecie pogadać. Uratował mu pan życie, wlokąc na plecach poza wioskę. Przerwał na moment i popatrzył za okno. Swoją drogą, tylko wam się udało. Podobno filmik z pana kamery na chemię robi furorę na jednostce. Hot dog. Spróbował zadać pytanie, ale ledwo mógł mówić. Kaprar Melville, lekarz popatrzył na niego z powagą. Ten wielki chłop, któremu szyłem łeb, jak wyrżnął we framugę w kantynie, przykro mi. Dostał z granatnika na samym początku zesadzki. Przykro mi, naprawdę. Przez moment leżał w milczeniu. Dopiero teraz zrozumiał.